Witam, dziś krótki filmik o żołnierzach, którzy zginęli na początku II wojny światowej w Jaruzalu, no i jeden w Piasecznie. Jaruzal to wieś oddalona około 6 km od Raducza. Być może ktoś znajdzie tutaj swojego członka rodziny. Już się tam kiedyś zdarzało. Jest to miejsce wiecznego spoczynku żołnierzy Wojska Polskiego, którzy polegli w walce z najeźdźcą hitlerowskim. Major Jan Snotar, 37. Pułk Piechoty Podkarpackiej Brygady Kawalerii Armii Łódź. Poległ 12 września 1939 roku. Porucznik rezerwy Kazimierz Skup, pierwszy Pułk Piechoty Grupy Operacyjnej Wyszków. Poległ w Piasecznie 12 września 1939 roku. Szeregowi Feliks Borgulski, Edward Głowacki, Bronisław Lis, Jan Piotrowski. 31. Pułk Piechoty 10. Dywizji Piechoty Armii Łódź. Polegli 8 września 1939 roku. A na koniec około 17 żołnierzy Wojska Polskiego, nieznanych z nazwiska, którzy to polegli od 5 do 15 września 1939 roku. Jest to miejsce, o którym miejscowa ludność po prostu dba. A drugim pomnikiem, który się znajduje na tym cmentarzu, to jest tablica poświęcona żołnierzom Armii Krajowej z placówki w Starym Łajszczewie, zamordowanym przez niemieckiego okupanta w 1944 roku. A są to Bronisław Felczak, pseudonim Radło, lat 25. Hipolit Gadomski, pseudonim Bąk, lat 24. Edward Gołębiecki, pseudonim Ran, lat 26. Tadeusz Gołębiecki, pseudonim Rafał, lat 24. Zygmunt Gołębiewski, pseudonim Roman, lat 22. Wydaje się, że to mogli być trzej bracia. Julian Radomski, raper, najstarszy z tej ekipy, 34 lata. Byli to młodzi ludzie, którzy mieli całe życie jeszcze przed sobą, a zginęli w obronie naszej ojczyzny. Cześć i chwała bohaterom. Pozdrawiam.